Witam Was bardzo serdecznie w trzecim haulu zakupowym, który prezentuję Wam w tym tygodniu. Po prostu poczyniłam naprawdę wiele fajnych zakupów według mnie, bo mi się bardzo podobają. I chciałabym Wam pokazać, co tam ciekawego na wyprzedażach można dostać. I w chwili obecnej pokażę Wam rzeczy do domu, które zakupiłam z Home & You, a dokładnie są to zakupy internetowe. Zamawiałam je przez internet i właśnie wczoraj przyszły i przy okazji od razu Wam tutaj nagram. Ci bardziej spostrzegawczy na pewno widzą to, że mam cały czas tą samą fryzurę, zmieniają się tylko moje ubrania i tło obok, więc korzystam z okazji, że mam możliwość nagrania tych filmów, więc od razu te trzy haule dla Was nagram. Czwarty sobotni nagram może jutro z takimi rzeczami niecodziennymi, że tak powiem, jedzeniowymi, które ostatnio zakupiliśmy z moim mężem, więc mam nadzieję, że ta tematyka również Was zainteresuje, a teraz zapraszam Was do tego, co tutaj zakupiłam, więc Wam... A teraz pokażę Wam, co ciekawego zamówiłam właśnie sobie z Home & You, więc oglądajcie dalej. Mam tutaj paragonik, więc będzie mi łatwiej powiedzieć Wam, co ile kosztowało i rozpocznę od bardzo pięknej rzeczy, którą zakupiłam do mojego tła, aby Wam tutaj umilić oglądanie mnie. I jest to taki oto świecznik, świecznik szklany, który przyszedł opakowany chyba w potrójną warstwę folii bąbelkowej. I jak widzicie, przyszedł w jednym kawałku, więc tutaj jestem zadowolona. Jest to takie przydymione szkło. I tutaj, jak widzicie, on ma otwór, włożyłam już tutaj tea lighta i jeszcze go tak naprawdę nie odpalałam, nie wiem, jak się prezentuje, ale na pewno niebawem w filmach go zobaczycie w zastępstwie do mojej latarenki. On kosztował docelowo 39 zł, a ja na tej przecenie kupiłam go za 11,70, więc po prostu musiałam, ponieważ jest naprawdę bardzo, bardzo ładny i muszę go teraz tutaj gdzieś odłożyć, żeby mi się nie stłukł. Home & You ma naprawdę wiele takich fajnych rzeczy do dekoracji domu, więc naprawdę polecam Wam bardzo serdecznie przejrzeć stronę. Jeśli nie macie go stacjonarnie, no to bez problemu możecie zamówić sobie te rzeczy online, więc tutaj nic straconego. I przechodzę teraz do pozostałej części, którą mam tutaj w siatce. Teraz pokażę Wam kocyk, który oczywiście zakupiłam dla mojej córeczki. On jest z takiej bardzo miękkiej mikrofibry, który moja córeczka bardzo, bardzo lubi. To będzie już jej trzeci kocyk właśnie z tego materiału. Jak widzicie, jest w kolorze czerwonym. Ja kolor czerwony bardzo lubię. No i jest tutaj misio, który ma tutaj takie wystające metki, więc dla mniejszych dzieci będzie bardzo fajną również zabawką. I on kosztował 49 zł, ponieważ tutaj to są rzeczy nowe z metkami, a ja za niego dałam, moi drodzy, A ja za niego dałam 24,50, więc bardzo fajna cena. Cieszę się, że go kupiłam. On jest też dosyć duży, Wam może go tutaj rozłożę, ponieważ mam go jeszcze tutaj fabrycznie zapiętego. Misio jest tutaj na górze, a on jest taki właśnie szeroki, bardzo miły, idzie do prania i moja córeczka, mam nadzieję, że również będzie go bardzo lubiła. Kolejną rzeczą taką do kuchni będzie chlebak. Nie, taki koszyk na chleb. Powiem Wam, że nie mam takiego pojemnika, którego bym mogła na przykład postawić na stół i wyeksponować w nim pieczywo, więc stwierdziłam, że zdecyduję się na taką formę. Jak widzicie, jakaś zwykła deseczka, pokazuję Wam tutaj jeszcze z motywem świątecznym, ponieważ była na przecenie z 25 na 7,90 chyba. Jeszcze się tutaj upewnię. Tak, na 7,50 była przeceniona i jest to taki koszyczek, który się wiąże tutaj na bokach i macie takie oto pudełeczko, w które możecie położyć chlebek, bułeczki i tak dalej. To co, że są tutaj jakieś napisy Merry Christmas, choinki i tak dalej, tak naprawdę na pierwszy rzut oka nie widać, że jest to motyw świąteczny, więc będzie mi na pewno bardzo fajnie służył, więc stwierdziłam, że coś takiego się przyda i cena była również bardzo atrakcyjna. Jak widzicie, również bardzo kompaktowo się składa, można go schować w jakiś kącik i wyciągnąć w momencie, kiedy będzie potrzebny, więc naprawdę bardzo fajna sprawa. Zostały dwie ostatnie rzeczy. Przedostatnią rzeczą jest pojemnik na cytrynę, który kosztował mnie tutaj nie ma, aha, kosztował 15 zł, a ja go kupiłam za 10,50, więc troszeczkę zawsze upustu jest. Jest to szklany pojemnik z taką kopułką. Mamy tutaj właśnie taką szklaną kopułę z taką kuleczką na górze do podnoszenia i zielony talerzyk i w całości prezentuje się to w ten sposób. Powiem Wam, że tu zmieści się co najwyżej tylko połówka cytryny. Nie widziałam tego nigdy na żywo, po raz kolejny zdecydowałam się w ciemno, no i mam nadzieję, że zmieści mi się tutaj chociaż połowa cytryny, bo ostatnio właśnie piję codziennie rano wodę z cytryną, więc zawsze ta połówka na drugi dzień będzie fajnie przechowana, więc tutaj taki pojemniczek za 10,90 na cytrynę również się na niego zdecydowałam. I ostatnią rzeczą, która nie była na przecenie, jest stempelek do ciastek. Kosztował 9,50, przychodzi w takim pudełeczku, a w środku znajduje się taki oto stempelek z drewnianą rączką i silikonowym takim no, stempelkiem. W momencie, kiedy zrobicie okrągłe ciastka, na przykład wykroicie ciastko w kształcie szklanki, możecie zrobić taki stempelek, który informuje osobę, która będzie spożywać to ciasteczko, że kocham ciasteczka, więc tutaj dla mnie gadżeciary kuchennej, a tym bardziej cukierniczej, no musiałam się na to zdecydować, więc taki oto stempelek jeszcze ma kolor czerwony, to już w ogóle się przyda. Zobaczymy, jak się sprawdzi w praniu, więc stwierdziłam, że sobie coś takiego również zakupię. No i ogólnie jeśli chodzi jeszcze o zakupy online w Home & You, no to jeśli zrobicie zakupy za 150 zł, przesyłkę macie gratis, jeśli nie, przesyłka kosztuje 15 zł, więc warto zrobić zamówienie z koleżanką, mamą, kimś z rodziny, żeby było po prostu taniej, więc zachęcam Was bardzo serdecznie do odwiedzenia strony Home & You. Ja z nimi tutaj nie współpracuję, po prostu uwielbiam ten sklep na równym poziomie jak IKEA, więc tutaj serdecznie Was zapraszam na stronę Home & You i z tego miejsca dziękuję Wam serdecznie za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym filmie zakupowym, jedzeniowym dokładnie, więc do zobaczenia jutro, trzymajcie się, pa pa.